Witam serdecznie na kanale. Ja jestem Arrakis, a to jest 17. odcinek z gry Kingdoms of Amalur: Re-Reckoning. Zapraszam do oglądania. Pędzimy na chatę. Pędzimy na chatę, wbijamy się do środka i zabieramy się za ogarnianie questów. Tutaj mamy pierwszego questa, tak więc gadamy z Gałganem.
Welcome to our haven in the Sidhe. I am Citric Vorm. My brother Arhaus and I give assistance to any wayfarer that may need it. You look a lot more hearty than the sort we typically get here. You might be able to help me. We've had several visitors from Detir tell us that they were savagely ambushed by brownies. Unusual. Brownies of the Sidhe are not that aggressive. They mostly keep to themselves and only attack when approached. If there is indeed a group of brownies ambushing travelers, then those monsters need to be taken care of. Good. I'll see that you are rewarded for your efforts. I still have trouble believing those brownies would be so aggressive. Most unusual. If there are indeed a group of brownies attacking people, then you must put a stop to it. Follow the trail to Detir. It is in the southern Sidhe. Find the brownies, get rid of them. See you later.
Aktywujemy questa i zabieramy się za brauniki. Wychodzimy na zewnątrz. Obczajmy tylko, w którą stronę musimy dymać. Jakoś tak, no to lecimy. Może od razu aktywujemy Gałgana. Niech biega z nami, przyda się. Gdzieś tu powinien być magazynek, aczkolwiek brauniki były szybsze. Mamy jeszcze jednego gada gdzieś tu. O, tu jest Łajza. No i teraz pozgarniamy fanty oraz odnajdziemy magazynek, który gdzieś w tym miejscu jest. Pozostaje tylko pytanie, gdzie? A tu, dobra, nie było widać tej gałęzi. Pięknie, pięknie. To załatwione. Zdałoby się zejść na dół, no i lecimy dalej. Będzie jakoś tak, więc pędzimy tędy. Tym razem mamy sprite'y elegancko.
Sprite'y wykoszone. Wyżygał coś? Wyżygał, dobra. Zgarniamy wszystko, lecimy dalej. Na drugą stronę i mamy brauniki i mamy tresza. A niestety Thresh nie jest najprostszym przeciwnikiem. Aczkolwiek może uda się to ładnie połapać. Albo i nie uda. Dobra, jedziemy, jedziemy. Jakoś wyszło, pięknie. Elegancko zgarniamy fanty. Jest chwast, jest magazynek. Pędzimy dalej. Kolejny Thresh. Elegancko poskładany, pięknie. Zgarniamy fanty, lecimy dalej. Dobra, tą grupkę przeciwników też wykosimy, bo znając życie pewnie zaraz się uruchomią i tak będą nas gonić. Więc nie pozostaje nic innego, jak po prostu ich wyprzedzić. Ładnie. Wracamy na trasę, obiegniemy to wielkie drzewo i mamy magazynek kolejny, zgarniamy fanty. No i proszę bardzo, dotarliśmy na miejsce. Są brauniki. Cudownie. Już je ogarniamy. Szybko poszło, bardzo szybko poszło. Teraz fanty.
Czyli to mamy załatwione. Tepniemy się z powrotem na chatę. Elegancko ładujemy się do środka.
Greetings. So, there was indeed a group of brownies attacking those on the trail to Detir. Well, here is the reward I promised for taking care of them. Still, it is strange that brownies would act in such a way. I wonder. I've heard of something that could make them act that aggressively, but it can't be here. We must go to Rundamir. It is the largest brownie den in the Sidhe. I'm sure we will find the answer there. Make sure you are prepared. Brownies may look weak, but they are ferocious in large numbers. After you are ready, head south. Rundamir is a fey hollow on the edge of the Sidhe. I will meet you there. We're going to Rundamir to find out why the brownies have been ambushing people in the Sidhe. Another time, then.
No i pięknie. Wjechał nam kolejny quest. To cieszy. I tym razem dymamy w tym kierunku. Pięknie. Zagęszczamy ruchy. Zgarniamy chwasty. Cudownie. O, mamy tych gadów. Łajza nie trafiła. Pięknie. Kolejny tresz. Zaraz go sobie poskładamy. Cudownie. Fanty wjeżdżają, lecimy dalej. Docieramy do jaskini. Pięknie. Zgarniamy fanciochy. Ładujemy się do środka.
Good. You made it. It is as I feared. A Krudok has made its lair at the bottom of this hollow. We will need to find it and kill it. The Krudok is sending the brownies of Rundamir out to collect corpses for it to feed on. That is the reason they've been ambushing wayfarers in the Sidhe. We must find it and destroy it. Be careful. The teeth of a brownie can leave a hideous scar.
Elegancko, naszym celem jest Krudok.
Wcześniej czy później gada znajdziemy i ubijemy. To jest bardziej niż pewne. Aczkolwiek no troszeczkę zwiedzania będzie. Tego się nie da ukryć. Polecimy tędy. Dlaczego by nie? To jest ślepa uliczka. Wracamy. Pędzimy tędy. Elegancko. Lecimy dalej. Tu mamy wrota. Można je otworzyć? Można. A, tutaj tylko kuferek. Kuferkami na razie zajmować się nie będziemy. Szukamy naszego głównego celu. Pięknie. Lecimy dalej. No i chyba powoli zbliżamy się do celu. Nawet nie tak powoli. Jest Krudok, są brauniki. W pierwszej kolejności zdałoby się zająć braunikami, żeby nie przeszkadzały. A później ogarniemy sobie Krudoka. No i jakby to powiedzieć, szybko poszło.
It is done. With the Krodok dead, the brownies should cease their ambushes and the trail to Detir will be safe again. Thank you for your help. I would not have been able to defeat the monster on my own. Another time, then.
Wychodzimy z jaskini. No i będziemy wracać na hacjendę.
Pięknie jest, pięknie jest. Tepniemy się teraz na hacjendę. Będzie troszkę szybciej. Wbijamy się do środka.
Good day.
No i mamy kolejnego questa. Jedziemy.
Welcome to our lodge. Surprised you made it out here by yourself. The Sidhe is a dangerous place. Lucas Soren, the poor soul in the next room. She did not fare so well. She was attacked by a thresh. Normally a fatal encounter in and of itself. Barely managed to make it here before passing out. That wasn't enough. She's had a rare reaction to the thresh's usually benign venom. Only thing that will save her is a rare plant found in the Sidhe. But I cannot venture out to get one. You will? Well, if you manage to bring me one, I'll reward you with what I can. I've heard that seerstalk grow near flowing, misting water, so you might try following the river north. I thought I heard the roar of waterfalls when I once wandered up there, but I didn't go far enough to find out. The Sidhe, you know. Seerstalk is supposed to grow near flowing, misting water. Follow the river to the northern Sidhe. I'm sure I've heard waterfalls in the distance. Another time, then.
Elegancko lecimy po chwasta. Lecimy po chwasta. Tak więc po raz kolejny wychodzimy z hacjendy. Ogarniamy kierunek, w którym musimy potuptać. No i lecimy. Zagęścimy trochę ruchy. No to żeśmy ruchy zagęścili. Troszeczkę sprite'ów się pojawiło. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj.
Od razu przywołamy sobie naszego pomagiera, bo się na pewno przyda. Troszeczkę się uzdrowimy, no i lecimy dalej. Mamy kolejne sprite'y. Wykoszone, pięknie. W tym miejscu mamy jaskinię właśnie. Aktywujemy ją sobie. Przyda się na pewno w przyszłości. A teraz dymamy na drugą stronę i proszę bardzo, mamy chwasta. Zgarniamy chwasta. Ubijemy sobie te gałgany, co są w tym miejscu. Zbierzemy fanty. No i tepamy się na chatę.
Good day.
A seer stalk! I cannot believe it! Here is your reward. You more than deserve it. I shall administer this to Luca at once. The seer stalk should make quick work of the venom. Safe travels.
Elegancko. A, tutaj jest szafka z książkami. Książek na razie nie tykamy. No i proszę bardzo, z wyrka wstała nasza nowa koleżanka, z którą oczywiście pogadamy.
Hello.
Jedziemy.
Thank you, stranger. Our house tells me if it were not for you, I would not have recovered. I am not accustomed to such injury. Usually I am more than capable of taking care of myself. I have no desire to encounter that thresh again. Do not make that claim lightly, for a thresh is not something so easily overcome. In truth, I would walk easier through the Sidhe knowing the thresh has been removed. Please reconsider, for though I wish to see an end put to this creature, I would not risk your life or that of any other.
If you are determined to defeat it, I will tell you where I encountered it. But go with care, for I have no desire to send you to your death. The Thresh attacked me in the eastern Sidhe, south of the river. Normally, I would ask that you reconsider such a dangerous pursuit. But because you are insistent, I shall tell you this. The Thresh is in the eastern Sidhe, south of the river. Farewell.
Wjechał nam kolejny quest. Idziemy zaciukać Thresha. Tak więc wychodzimy z chaty, łapiemy azymut i lecimy. No i proszę bardzo, kolejne brauniki, czyli kolejne punkty. No i dobrze jest, brauniki wykoszone. Zagęszczamy ruchy. Lecimy do kolejnego przeciwnika. Tym razem jest to Sprite. Poskładany, nic nie wyżygał, szkoda. Przejdziemy na drugą stronę. O, i tutaj już jest ciekawie. Czyli jeszcze raz mamy 3 brauniki i jednego Thresha. Elegancko. O, i proszę bardzo, koleżka wyżygał fanty. Brauniki również coś wyżygały. Pasuje, pasuje. Elegancko. Fajne fanty wyleciały. Od razu tak, tutaj mamy kolejne brauniki. Może być, może być.
O, ta gadzina już nie żyje. Trudno. Lecimy dalej. Koleżanko, nie blokuj się. Dzień dobry. <laughs> Elegancko. Łajza poskładana. Tu jeszcze jest magazynek, to go też opróżnimy. No i nie pozostaje już nic innego jak po raz kolejny tepnąć się na hacjendę.
Greetings.
You are a force to be reckoned with. It's not easy to defeat such a vicious monster. Please, take this reward. My heart will no longer be filled with dread when I venture into the Sidhe. Farewell.
Elegancko, kolejny quest załatwiony. To cieszy, to naprawdę cieszy. Tak więc wyszliśmy na zewnątrz i myślę, że na tle tej hacjendy zakończymy nasz dzisiejszy odcinek, a w następnym odcinku zabieramy się za kolejne questy w tej krainie. Moi drodzy, wielkie dzięki za to, że dotrwaliście do końca, wielkie dzięki za to, że gramy tutaj wspólnie razem. Mam nadzieję, że seria Wam się podoba. Tymczasem trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!